Dzień dobry, z tej strony Klaudia Matuszyńska.
I Rafał Nowak, a to jest podcast Projekt Biznes
Poruszamy tu kluczowe kwestie związane z zakładaniem firmy.
oraz prowadzenie biznesu.
Zapraszamy do słuchania.
Cześć, dzień dobry, drodzy słuchacze. Słyszymy się po raz kolejny. Ostatni czas był bardzo intensywny, jeżeli chodzi właśnie o tematykę szkoleniową, bo kończył się rok, mieliśmy dużo projektów, więc dzisiaj chcielibyśmy Wam trochę poopowiadać o tym, jak od kuchni wygląda właśnie organizacja szkoleń, co musi zrobić trener, jak się przygotować, no przede wszystkim po to, żebyście Wy też wiedzieli, jak z tego skorzystać i dlaczego te szkolenia w ogóle z jednej strony tyle kosztują, a z drugiej strony, że ta praca trenera to nie jest tylko ta praca właśnie na sali, ale często dużo, dużo godzin musimy poświęcić przed tym, zanim w ogóle na tą salę wejdziemy, żebyście wy mogli realnie dostać jakąś wartość, więc zarówno ja, jak i Klaudia podzielimy się swoimi spostrzeżeniami.
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o spostrzeżenia, jeżeli chodzi o doświadczenia, no bo faktycznie w ostatnim czasie było sporo tych szkoleń. Bywało tak, że prowadziliśmy szkolenie od 8 do 15:30 i tak naprawdę od 16 zaczynaliśmy kolejne szkolenie do 21, więc no było intensywnie. No, było trochę szkoleń online, było trochę szkoleń offline, bo te szkolenia też się różnią i też inaczej się przygotowuje do takiego szkolenia. Inaczej też pracują uczestnicy, też w zależności ile ich jest. Jest też inna energia, jeżeli jesteśmy na sali, jeżeli jesteśmy na online. Więc myślę, że tutaj parę takich ciekawostek może być ważnych. To może ja rzucę takie pytanie, Rafał, jak wyglądają Twoje przygotowania, może tak, jeżeli chodzi o takie zestawienie online i offline?
Jest spora różnica. Generalnie jeżeli chodzi o szkolenia offline, no to tak naprawdę zależy, czy ja jestem tylko trenerem, czy jestem też organizatorem, bo czasami jest tak, że trener na przykład prowadzi jednoosobową działalność, albo jest tak, że w swojej organizacji jest odpowiedzialny za jedno i za drugie. No i wtedy mam sytuację, w której najpierw trzeba znaleźć tak naprawdę miejsce na szkolenie. Przy założeniu oczywiście, że już mamy grupę uczestników, no bo gdybyśmy jeszcze o tym mieli mówić i że trzeba zebrać grupę uczestników, też zależy od tego, czy to są projekty, które są dofinansowane w jakiś sposób, czy są niedofinansowane, takie powiedzmy odpłatność 100% ze strony klienta, to też to będzie trochę inaczej wyglądało. Natomiast zaczynając od punktu numer 1, no to trzeba przede wszystkim przygotować materiały dla uczestników, czyli te, które będą używane podczas szkoleń w formie jakichś ćwiczeń, ale również w kontekście tego, że po szkoleniu warto, żeby uczestnik też coś dostał do późniejszej pracy, no bo to, że ktoś odbędzie szkolenie, to nie znaczy, że on tą wiedzę będzie tak naprawdę później stosował, więc no, takim ważnym elementem z mojej perspektywy jest to, żeby ktoś wiedział, jak się dalej rozwijać, dostał taką powiedzmy checklist, jakiś action plan, plan działania, jakieś tego typu rzeczy, więc staram się też o to zadbać. Z drugiej strony no, na pewno temat związany z jakąś prezentacją, przy czym znowu prezentację warto zrobić w taki sposób, żeby nie była to ściana tekstu, a z prezentacją no, wiąże się to, że trzeba zrobić konspekt. No i czasami jest tak, że te konspekty w różnych organizacjach są niektóre narzucone, przynajmniej w kontekście tematów, więc jeżeli na przykład ja robię swój konspekt, no to muszę pamiętać o tym, żeby zadbać o to, czego ode mnie oczekuje dana instytucja, tudzież czego oczekuje organizator projektu w kontekście regulaminu, więc no to będzie na pewno istotne. Z drugiej strony, jakie też oczekiwania mają uczestnicy, no bo trochę inaczej będzie wyglądało szkolenie, powiedzmy, strzelam, z marketingu, a trochę inaczej będzie wyglądało szkolenie ze sprzedaży, a jeszcze inaczej będzie wyglądało szkolenie z komunikacji, bo są pewne elementy, które mogą wpłynąć na to, że to szkolenie będzie miało sens albo nie będzie miało sensu, tak? Też indywidualna sytuacja danego klienta, danej organizacji też często determinuje moim zdaniem to, co będzie jakby treścią tego szkolenia, no bo sama też wiesz, Klaudia, że tak naprawdę jeżeli klient mówi, że potrzebuje szkolenia z komunikacji, to mogą być dwa, trzy.
Koniecznie potrzebuję szkolenia z komunikacji. Trzeba zbadać właśnie te potrzeby i skupić się na tym, o co jemu tak naprawdę chodzi i zadać mu pytanie, ok, ale komunikacja, jaka komunikacja?
Tak, to jest jakby punkt numer jeden.
Czy to chodzi o pisanie maili i komunikację z klientami, czy to chodzi o komunikację na przykład między pracownikami, czy to chodzi o komunikację jakąś hierarchiczną, czy to chodzi w ogóle o komunikację i on to nazywa komunikacją, a tak naprawdę chodzi o, nie wiem, kwestię motywacji, więc no tutaj chyba badanie potrzeb. Tak trochę ci weszłam w słowo, ale tak wydaje mi się, że to jest istotne.
Tak, no jest to mega istotne, no bo to tak naprawdę sama intencja tego, czego ktoś szuka, no będzie tak naprawdę determinowała to, jak będzie wyglądała powiedzmy praca trenera, tak? Później kwestia ułożenia tego też w taki sposób, żeby to było w ramach tak zwanego cyklu Kolba, czyli żeby tam były elementy związane z trochę teorią, ale z drugiej strony z doświadczeniem, ale też możliwością przemyślenia tego, co się właśnie zadziało, żeby zrozumieć faktycznie tą treść, która jest podawana na szkoleniu, a jednocześnie też dostać czasami informacje. No i później już wchodzimy w takie elementy, jak zadbać o poszczególne typy osobowości podczas szkolenia, bo może być ktoś, kto będzie chciał same konkrety, a będzie ktoś, kto będzie podczas <laughs> szkolenia chciał budować relacje, a może ktoś będzie chciał, nie wiem, więcej statystyk. Więc no, ja czasami porównuję też szkolenia do takich wystąpień publicznych, więc no, myślę, że to nie będzie przesadzone. No i jeżeli na przykład jadę gdzieś na szkolenie, to już się nauczyłem tego, żeby wziąć dużo swoich rzeczy nawet do samochodu, które mogą się przydać pod tytułem kabel HDMI, pod tytułem czyste białe kartki, pod tytułem długopisy, czy na przykład swoje markery. No, flipa nie biorę, jeżeli już wiem, że coś takiego będzie. Natomiast jeżeli warto też na przykład właśnie przed szkoleniem zrobić sobie taką checklistę do odhaczania, o co zapytać w kontekście tego, co będzie na szkoleniu i czy ja jako trener będę miał wszystko, czego potrzebuję, żeby później to szkolenie było właśnie wartościowe dla uczestników. Więc myślę, że to taka zupełna podstawa. No w kontekście online, no to jeszcze jest taki temat, który dochodzi, no powiedzmy wysłanie linka do uczestników, więc to <laughs> trzeba mieć ich maile. Czasami jest tak, że ktoś ma problem, żeby zalogować się na szkolenie, bo no my najczęściej akurat z Zooma korzystamy, natomiast ja na przykład prowadziłem też szkolenie dla Stowarzyszenia Wiosna Szlachetnej Paczki przez Discorda i tam też był hardcore, bo ludzie nie ogarniali w ogóle tej aplikacji. Miałem też okazję prowadzić na Teamsie, więc no to tak naprawdę zależy. Jeżeli ktoś na co dzień korzysta z tych narzędzi, no to nie będzie problemu. Natomiast w momencie, kiedy powiedzmy prowadzimy szkolenie dla osób, które no nie mają na co dzień do czynienia z tego typu aplikacjami, no to okazuje się, że pierwsze 10-15 minut szkolenia to tak naprawdę jest ogarnianie tematu, jak się zalogować, a dopiero później tak naprawdę jest prowadzenie szkoleń, tak? Więc to też warto przemyśleć, czy będę prowadził na przykład szkolenie w pokojach, czy będą pracować razem, czy to jest jedna firma, czy to jest kilka firm, więc jest pewna taka ilość rzeczy, które trzeba po prostu przemyśleć, zastanowić się, żeby dobrze to zorganizować. Więc no, z mojej strony tyle, trochę się nagadałem. A pytanie, Klaudia, jak u Ciebie?
No u mnie bardzo podobnie i tak jak wspomniałeś, pierwsze 10-15 minut w online to są kwestie organizacyjne. Natomiast jeżeli chodzi o takie szkolenie stacjonarne, no to też pierwsze 10-15 minut to jest czas, kiedy uczestnicy się schodzą, bo rzadko jest taka sytuacja, że zaczynamy o równej godzinie, bo komuś się spóźni tramwaj, ktoś, nie wiem, przyjdzie spóźniony, ktoś wejdzie w trakcie.
Mhm.
Także ja zawsze, mimo że na przykład szkolenie zaczyna się o godzinie 8 czy tam 9, to zawsze tak czekam te 10-15 minut, tak jak będzie nas większość, żeby po prostu nie musieć się co chwilę przedstawiać, żeby osoby, które przychodzą, też nie musiały się, znaczy one się zawsze przedstawiają, ale też żeby wszyscy, którzy tam są, nie musieli 15 razy mówić swojego imienia. Dlatego też tak staram się, żeby to też przestrzegać tych zasad. No tak jak wspomniałeś, dużo takich rzeczy typu przygotowanie materiałów, typu na przykład czasami poszukanie jakiegoś krótkiego filmiku, żeby też była kwestia do dyskusji. Też nie zawsze, to trzeba też wspomnieć, szkolenie idzie zgodnie z planem i nie mam tutaj na myśli tematu, tylko mam na myśli takie rzeczy, że czasami jest taka sytuacja, że na przykład jakieś kwestie organizacyjne pójdą nie tak i szkolenie na przykład rozpocznie się
Mhm.
o godzinie 10, dajmy na to. Część osób przyjdzie o 12, a część osób dostała informację, że szkolenie nie kończy się o 16, tylko o 14 i będzie znowu wychodzić wcześniej. No i teraz jak to ugrać, żeby każdy z tego skorzystał, każdy chciał jakieś informacje, ale żeby no, trochę jednak zmodyfikować ten harmonogram, no bo powiedzmy, że ja mam zaplanowaną jakąś pracę w grupie, podzielę te osoby na grupę i powiedzmy o tej 12 przyjdzie mi 5 nowych uczestników, ale znowu o tej 14 znowu mi wyjdzie połowa uczestników, bo na przykład są takie kwestie. Więc też trzeba umieć, wydaje mi się, improwizować. Patrzeć też, czego oczekuje grupa, no bo na przykład miałam takie szkolenie, kiedy robiłam bardzo dużo praktyki, no to słyszałam, kiedy będzie teoria. Następnym razem znowu robiłam szkolenie, kiedy tak to wyśrodkowałam, to znowu słyszałam, dlaczego jest tyle teorii. I też ciężko jest się dopasować, dlatego ja na początku zawsze pytam, czego, drodzy słuchacze, oczekujecie, czy bardziej kwestie teoretyczne, czy bardziej kwestie praktyczne, czy chcecie to mieć wymieszane, no ale jak najbardziej to ludzie widzą efekt końcowy, typu prezentacja i te powiedzmy 6, 7 czy 8 godzin na szkoleniu, ale nie widzą tego, ile my musieliśmy poświęcić czasu na przygotowanie, na organizację, na zgromadzenie materiałów, czasami na wymyślenie tematu, na opracowanie tego w taki sposób, żeby to też było trochę z humorem, trochę właśnie, tak jak powiedziałeś, dostosowane do różnych typów osobowości. No więc praca trenera, ja ją lubię, z tego względu, że to jest taka kwestia, że ja jestem trochę przygotowana na zasadzie wiem, że będziemy mówić w takim i takim zakresie, ale też muszę mieć na tyle szeroką wiedzę, że muszę być w stanie odpowiedzieć na pytania uczestników. I też nigdy nie wiem.
Czasami te pytania w ogóle nie są związane z tematem.
Tak, czasami tak.
<laughs>
Ostatnio prowadziłam szkolenie w Krakowie dotyczące zarządzania sobą w czasie i podałam przykład pracy jako psycholog, psychoterapeuta. No i dostałam bardzo dużo pytań, jak to wygląda od kuchni. No i potem ja odpowiedziałam na jedno pytanie i jedna dziewczyna powiedziała: halo, ale to jest niezgodne z tematem, czy możemy to zostawić na koniec? Że ją to też ciekawi, ale przejdźmy do tematu, bo ona musi wyjść wcześniej.
Tak, no ta praca też powoduje często to, że z jednej strony mamy plan szkolenia, natomiast trzeba faktycznie się dopasować do uczestników. Jednocześnie myślę, że w kontekście pracy trenera też jedną z kompetencji i z istotnych elementów pracy jest to, jak ogarniamy grupę. Bo pamiętam, jak zaczynałem swoją pracę, jeżeli chodzi o tak naprawdę prowadzenie szkoleń, to prowadzenie grupy no nie było tak naprawdę łatwe, tak? No bo miałem sytuację taką, że ktoś zaczął mówić, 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 czegoś kompletnie niezwiązanego z tematem, no i finał finałów ja nie do końca wiedziałem, jak mu przerwać, albo co zrobić w momencie, kiedy uczestnik na przykład, nazwijmy to kolokwialnie, sprawia jakieś tam problemy i przeszkadza jakby reszcie, więc no jest sporo takich wyzwań i faktycznie Tak z tego, co ja obserwuję sam siebie, to często jest tak, że stosuję pewne rzeczy z książek czy z innych szkoleń, pewne elementy, które po prostu uważam, że warto przekazać, więc taka wiedza faktycznie szeroka jest dość istotna. No i z tego tak naprawdę się bierze to, że na przykład szkolenie potrafi kosztować kilka tysięcy złotych, a nie kosztuje na przykład 15 złotych, tak? No bo możemy faktycznie iść gdzieś i zapłacić parę złotych, natomiast żeby ta wartość miała sens, no to to przygotowanie wcześniejsze jest mega istotne. No ostatnio miałem okazję korzystać, że tak powiem, z prywatnej opieki medycznej, no i pan doktor akurat, że tak to określę, skasował mnie 300 złotych za jakieś 15-20 minut i to nie chodzi o to, że on poświęcił dla mnie 15-20 minut, tylko że on ma taką wiedzę, że jest w stanie to wszystko zrobić w ten czas. No i tak naprawdę musiał wcześniej przejść x szkoleń, to akurat było tyle fajny lekarz, że tam jeszcze trochę pogadaliśmy prywatnie, że on właśnie miał praktykę w Stanach i tak dalej, i tak dalej, więc no to też jakby jest temat taki, że to jest wkalkulowane, powinno być wkalkulowane w cenę. Więc zmierzając do końca, czy chciałabyś, Klaudia, coś dodać jeszcze na koniec?
Że praca trenera jest bardzo fajna i warto ją wykonywać i myślę, że jest to taki zawód też przyszłości, ale myślę też, że z drugiej strony, że też nie wszyscy powinni być trenerami.
<laughs>
Jeżeli ktoś ma na przykład być na szkoleniu, zapłacić za to ileś pieniędzy i patrzeć, jak ktoś czyta, że tak powiem, rzekę slajdów, na których jest więcej niż fajnych obrazków czy jakichś tam fajnych haseł, to po prostu cały tekst skopiowany z Wikipedii, no to lepiej sobie darować, więc warto też sprawdzać kompetencje takiego trenera. I myślę, że to jest ważne. I czerpać z tego jak najwięcej, wracać, robić notatki w trakcie szkolenia, po szkoleniu.
Tak, więc zachęcamy do tego, żeby korzystać ze szkoleń, czy u nas, czy u innych trenerów i bądźmy w kontakcie.
Zapraszamy na szkolenia.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie.